Witajcie w odcinku ósmym. Zapraszam do oglądania.
Dobra, więc musisz iść na aplikatorium i następnie y, musisz się udać do... Y, znaczy musisz iść w prawo, y, później w lewo, iść prosto i później taki wielki budynek ci się y, pojawi, taki wiesz. No i to jest właśnie AppsBallsy, to są właśnie AppsBallsy. Więc ten, pamiętaj, aplikatorium.
No dobra, idę. Ech, ale sobie gościu wymyślił masakra. No dobra. Uuu, okej. Co to jest? Dobra, chyba miał rację. Co tu do jasnej ciasnej jest? Okej, chyba muszę tam wejść. Uuu, zaczyna mi się tutaj podobać. A tu nawet ładnie mają. Dobra. O, jakaś strzałka. Dobra, to ja tam może pójdę.
No kurde, gdzie on jest? Gdzie on jest? Już go tak długo nie ma, ja nie wiem, co te wirusy tam mogą zrobić. O, cześć, czerwony bar. <laughs> Cześć.
No cześć, cześć. No co tam? A ten, a ja już muszę się zająć tymi, chyba tymi wirusami, co nie?
A no tak, przecież, dobra, wejdź. W sumie jeszcze nie naprawiłem tej dziury po wirusie, więc możesz się przez nią dostać tam.
Dobra, jestem w tych AppsBallsach.
Wybierz kolor swoich terenów.
Co kurde, jakich terenów? A, okej. Dobra, to może być w sumie taki. Dobra, klikam OK. O, no i to są moje tereny, okej. Może się w sumie rozrosnę. O, tam są te wirusy. Ej, ale fajny dźwięk. Chwila, ktoś tam gada.
Ale on i tak nie ma szans, wiesz, Trojan. Chwila, kto tam jest i kto podsłuchuje naszą rozmowę? No siema, gówniaku, i co tam?
E, no tak, no dobrze jest. <laughs>
Dobrze to ci zaraz nie będzie, jak ci tak w dupę wlejemy.
Dziękuję za oglądanie.
I can't seem to look away. I'm hanging on to what you say. I wanna know you.